Siemaneczko. Witajcie w moim kolejnym odcinku. Kurwa, kaca mam lekkiego. O, jeszcze brącik. Ale długo spałem, ja pierdolę. Amarena! Nie pierdol, że ja to wypiłem wczoraj całą. Nie, trochę zostało. Już myślałem, że jestem alkoholikiem, nie? Ej, co to kurwa jest? Co to kurwa jest? A to? Też kurwa, co to za kółeczko? O kurwa. Ej, to może od tego? Jo, to jest od tego, kurwa. Nawet nie zauważyłem, jak to wyjebało, nie? <laughs> Tak się zakłada ozdoby na choinkę właśnie, nie? <laughs> Metodą patokołczową. <laughs> O kurwa. Co tam się odjebało, nie? No ale beka była, nie? O to chodzi właśnie, kurwa. Trzeba się pośmiać, kurwa. A ja? Normalnie. Dobra, bo dzisiaj mam jeszcze parę spraw do załatwienia. No. No, już jedna sprawa czeka. <laughs> Także kurwa, dużo roboty mam dzisiaj do zrobienia, do wykonania. <laughs> Dobra, pozdrawiam. Elo ziomeczki i ziomalóweczki. Normalnie.
Kwitnie szklanka.